Witam w kolejnym odcinku z serii Ignatius. Yy, przepraszam, że mnie wtedy nie było słychać, ale... Ale... Nie wiem, coś się popsuło. Yy, to jest tak naprawdę mój prywatny se- y, serwer, <laughs> mój prywatny save, ale na tym było nagranie, ale coś się popsuło. I muszę od nowa po prostu. Nie ma co ukryć. Nie zdziwcie się, jeśli będę wiedział i się nie wkurzcie. Bo to nie moja wina. Mm, Mój program po prostu coś popsuł. Na początku w ogóle wstawić nie mogłem. Mm. Jeśli nie znacie, to teraz przeczytajcie. Dobrze, wracamy. Mm, wiem, że wczoraj mi w poprzednim odcinku mnie nie było słychać, bo gra była za głośno. Teraz już. Przepraszam. Przepraszam za to, ale coś mi przeszkodziło. Dobrze, wracamy. O czym to ja mówiłem? Nie pamiętam. Tak to było. Ta, pamiętam. Hmm? To może tak? Jest, dobrze. Yy, odcinki będą krótkie, bo gra jest podobno krótka. A mi się naprawdę bardzo spodobała i nie chcę, żeby, żeby się szybko skończyła. Ten odcinek będzie trochę szybszy, bo no mówię, wiem co będzie. Nie chciałem wychodzić poza to, ale tak wyszło po prostu. Co? A tu nie byłem. A może byłem? Tak, byłem. Nie wiedziałem, co to jest. Już skaczą i, i latają i nie wiem, co mi chcą zrobić. Zostaw mnie. Nie! Ty głupi.
Nie! Umarliśmy. To chodź może teraz w tą stronę. Ach, co się na nas patrzy. Mm. Zabiję was, jak będę mógł. No nie wiem, o czym mówić. Ten kanał nie jest tylko mój, bo jak większość zauważyła, tam jest szaleni, nie szalony. Yy, a o tym w ogóle się dowiecie w następnych odcinkach. Nie wiem, czy tak szybko, ale się dowiecie. Trafiłem. Może nie będzie aż tak krótki ten odcinek. Będzie, w jednym odcinku będzie tylko jedna plansza przechodzona. Z powodu, już mówiłem czemu. Chodźmy po te drugie dwie części. Pff. Dziadzie ty. Oj, znowu. Co tam jeżdżą? Przeszkadzają tylko. Mogę się tym bawić? Nie. Gra ma świetną historię. Trochę smutną, ale jak słyszeliście, muzyka i widzicie, sama grafika jest, jest już taka mm, przyjemna. No, no. A intro, outro. Wiecie co? Zrobię to, a wy poczekajcie. Dobrze, jesteśmy znów w tym momencie. Nie chciałem was zanudzać trzeci raz. Dobrze, szybko wracajmy, bo jeszcze zginę.
Gra jest darmowa, możecie ją sobie pobrać. Naprawdę polecam. No i znów nie wiem, o czym gadać. Zabij go. Vigo czy ktoś. Dobrze. No taki, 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 taki. Tak. Znów tutaj. Sam tu byłem. Was tu nie było, ale to czekajcie do następnego odcinka. Pa, pa.